Witajcie na kanale Kwasogranie, Fanek Kole za sterami Wisły Kraków. Dzisiaj zanalizujemy sobie troszkę nasz zespół przed tym meczem z GKS-em. Jak wiecie, mamy na wypożyczeniu Brodę, mamy Gerbowskiego, mamy Patela, który raczej odejdzie, Leszczyński będzie chyba tym drugim bramkarzem, Krzyżanowski zostanie, Janasik zostanie, Uryga kończy mu się kontrakt i odchodzi definitywnie, tutaj nie mieliśmy nawet możliwości przedłużenia, Kolej zostanie, poprawa Gryszkiewicz, będziemy szukać obrońcy, ale nie wiem, czy będziemy szukać, ponieważ mamy Adriana Majersa, nowego obrońca 18-letniego Australijczyka, który może wróci do nas. Zobaczymy, czy uda nam się, żeby go, bo pewnie jest opcją wykupu. Jeśli jest opcja wykupu, no to pewnie klub z tego skorzysta. No i 12 baniek wpadnie nam do, właśnie, czy wpadnie, czy nie wpadnie. Może spróbujemy go ściągnąć wcześniej. Sacek zostaje, Szot raczej zostaje, ale tutaj jeszcze będę myślał nad tym. Jest Michalski właśnie, Bogdan, który też jest na wypożyczeniu. Bardzo ładnie Bogdan Michalski się rozwinął, 17 lat, więc może być tak, że Bogdan Michalski tutaj zastąpi Szota na tej prawej stronie i z Szotem się pożegnamy. Wydaje mi się, że Tomasiewicz odejdzie, jeszcze nie przesądzone. Młynek na pewno, Starzyński raczej zostanie, ale albo tutaj poszukamy jeszcze jednego zawodnika na lewą stronę. Goguł jest wypożyczony, Carbo odchodzi, tutaj też chyba nie było możliwości tak jest przedłużenia, z tego co pamiętam. Olejarka wydaje mi się, że odejdzie. Nad Kozubalem się zastanowię jeszcze, ale na pewno tą kadrę pomocników musimy zmniejszyć. Jest Antonucci, jest Kozubal, jest Jagiełło. Mocni zawodnicy, którzy mogą pchać ten klub do przodu. Teripowski wydaje mi się, że odejdzie, Listowski zostaje, Musolik odejdzie, Kurminowski odejdzie na pewno. No i tutaj Rodado zostanie. Mamy 2 miesiące do końca, będziemy próbowali podpisać z nimi kontrakty, ale pewnie nie w tym odcinku, a w kolejnym będziemy się na tym skupiać. Tych kontraktów jest sporo do przedłużenia, więc no, przed nami odcinek kontraktowy, ale Gryszkiewicz i spółka, trzeba się tym zająć jak najszybciej. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. A może dzisiaj, a może teraz, a może to jest ten czas, żeby szybko zrobić. No musimy to zrobić i tak. Musimy to zrobić i tak. Negocjuj przedłużenie, Gryszkiewicz pierwszy. Po kolei będziemy lecieć, po kolei będziemy walczyć. Akceptuj.
3 lata. Kontroferta 2 lata. No i super. Zignoruj. 3 miliony. Odrzuć. No i spróbujmy 3000. Nie rozwlekajmy się zbytnio. Podpis za bonus za czyste konta. Dobra, może być. Nie jest powiedziane, że nie. Oby jak najwięcej tych czystych kont było. Był Gryszkiewicz. Był Gryszkiewicz, teraz mamy poprawę. Tutaj też chciałbym zostawić go. Ma na 2 lata, na 2 lata spróbujmy. Bez przedłużenia, kontroferta, rok. Ok. Akceptuj. Tak niechętnie przedłużają te kontrakty, a przecież nie wiedzą, że będziemy za niedługo grać w Lidze Mistrzów pewnie. Bonus za podpis, czyste konta, zgadzamy się. Będziemy pewnie za niedługo grać w Lidze Mistrzów. No staramy się, żeby wygrać tą ligę, staramy się, żeby nie da się przedłużyć. Janasik, negocjuj kontrakt. Tak jest, zostaje. Dobry obrońca, pozytywne wrażenie w Warnamie, potrafi zagrać ofensywnie, więc jak najbardziej na 2 lata. Ajajajaj, kontroferta. Mogłem zakończyć te negocjacje. Rok, dobrze, akcept. No i oczywiście 2700. Zobaczymy. 2900, ok. Nie ma tutaj problemu, żeby się kłócić z tym zawodnikiem. Sporo tych piłkarzy jest w kolejce do przedłużenia. Żukrowski jak najbardziej to jest udany transfer tego piłkarza do naszego klubu. Akceptuj. I on pokazuje w każdym meczu, że potrafi grać w piłkę 2 lata. Pewnie będzie chciał bez przedłużenia. Kontroferta rok. Akceptuj. No i myślę, że te 4400 nie będzie problemem i zostanie na tych starych warunkach. To jest też ważne, żeby 4700 bonusy za podpis. Dobrze, że ta kasa na koncie jest, bo jednak sporo tych piłkarzy bierze te bonusy, a teraz też taki rok, że kończą się kontrakty. Leszczyński, myślę, że rok zostanie, tutaj nie będziemy przedłużać. Kurminowski nie damy rady, Radkiewicz przedłużymy. Kurminowski sam wypowiedział na umowę. Tutaj ja go rozumiem, no nie dostawał szans. Stawialiśmy na Radkiewicza, Antoniego. Rotacyjne występy.
5 lat, rok, kontroferta 2 lata, zignoruj. No i płaca, dajmy mu 2000, 2 100. Młody piłkarz dopiero rozpoczyna przygodę z wielkim futbolem. Minowski, Rodado, negocjuj, zostaje Rodado. Tutaj Rodado ratował nieraz nasz tyłek. Akceptuj, więc zostawimy tego zawodnika na 3 lata. Bez przedłużenia, kontroferta na 2 lata. Bez przedłużenia, kontroferta na rok. No, strasznie się targują ci piłkarze. Zignoruj klauzulę. 5200. Mam nadzieję, że nawet szybko nam się uda przez to przejść, żebyśmy ruszyli do dodatkowe 51 za podpis. Jak najbardziej się zgadzamy tutaj. Nie ma większych problemów, żeby spełnić te oczekiwania. Shot. Też patrzymy na długość kontraktu piłkarza. Ważny piłkarz, dobrze. 3 lata. Kontroferta 2 lata. Ok. Zignoruj. 1800. Akcept. My chyba ściągniemy tych zawodników z wypożyczenia kolej, ze względu na to, że tam wydaje mi się, że były niższe klauzule transferowe ujęte, a nie 12 milionów i to może być rotacyjne występy. Ok. 3 lata. Oferta. Ok, akceptuj. No i pensja 2200. Kolej jest solidnym obrońcą, dlatego zostaje z nami na kolejne lata. Choć pewnie głosy niektórych będą, żeby jednak nie przedłużać. Tomasiewicz. Przedłużam kontrakt, ale raczej do sprzedania. Choć tutaj będę się jeszcze wahał, to może być tak, że rotacyjne występy będzie chciał ważne. Ok. 3 lata, bez przedłużenia, kontroferta.
Dobra, super to załatwiliśmy. Jesteśmy mistrzami negocjacji. Mistrzami negocjacji. Tomasiewicz dostał lepszą kasę i zostaje swoim. Akcept, sporadyczny Żyra, kontroferta, rok. Właśnie wydaje mi się, że albo Żyra, albo Tomasiewicz, ale chyba tutaj Tomasiewicz podjął tą decyzję, że przedłuża, więc możliwe, że skorzystamy z tej opcji. Nie zostało tego dużo. Leszczyński nie, Tomasiewicz, Listowski przedłużymy. Tutaj pokazał w ostatnim meczu pucharowym, że jest zawodnikiem, który mamy rotacyjne. Ważne, ok. Akceptuj. Łobuziak, kontroferta na rok. Dobra. Akceptuj. Nie zostało tego dużo. Mam nadzieję, że Was nie przynudziłem tym. No musimy to zrobić. To jest, są takie momenty, które musimy wykonać. No i tutaj Masiewicz Jagiełło jeszcze został i wydaje mi się, że ściągniemy zawodników do kraju. Strasznie, strasznie roszczeniowi są ci piłkarze w FC Kraków. Tutaj mocno musimy popracować tym kontraktem. Okej, może być. No i teraz zobaczmy, jeśli chodzi o wypożyczenia. To jest Myers. Jakbyśmy zakończyli? Okej, odwołujemy. Michalski odwołujemy. No i okej. Mamy dwóch zawodników w naszym zespole. Jest dzień meczowy, jest GKS. Zobaczmy, jak się prezentują nasi zawodnicy. Tutaj, jak widzicie, są piłkarze podmęczeni. Kontynuuj. Nie, wyjdziemy z tego. Zobaczymy, jak wygląda kalendarz. Będzie potrzebna zmiana, jak widzicie, na pozycji obrońcy. Tutaj wygląda to dobrze. Puchar daleko jest ok. Więc no, troszkę więcej problemów, jeśli chodzi, ale akurat zobaczcie, poprawa Myers. Bardzo dobrze się Myers prezentuje. Michalski.
Sprawdźmy Michalskiego za Sacka. Jak coś, wrzućmy Szota za... No właśnie. Dobra, myślę, że wytrzyma to. Jest Radkiewicz, który musi sobie odpocząć. Za Radkiewicza Listowski. Jest Amajew za Antonika i chyba tyle zmian. Janasik raczej wytrzyma. Tutaj na ławce rezerwowych, dobra, Szot i Radkiewicz zostanie zmieniony za Sztila, który też musi dostać okazję, bo zaraz i Sztil nam będzie chciał wyfrunąć. Amajew, Rybowski na ławce. Tutaj się cały czas zastanawiam. A właśnie, przejdźmy jeszcze do Michała Karbownika. To jest ta lewa strona. I właśnie, Michał Karbownik. Klauzula odstępnego 29 milionów. Myślę, że ucinam wszelkie spekulacje, jeśli chodzi o ten transfer, ale szanuję. Lecimy w takim razie z dniem meczowym. Zobaczmy jeszcze może komentarze, bo tam na czacie widzę, że ktoś jednak się odzywa, pewnie będzie chciał wystąpić. Ostatnio rozważę Twoją prośbę. Info wraca z wypożyczenia i Bogdan Michalski wraca z wypożyczenia. Bardzo fajnie, miło ich widzieć. Będą mogli się wykazać w tym spotkaniu. Na pewno będzie to wzmocnienie. Bergier, Januszak, Rogala. Troszkę wydaje mi się, że panowie rozwinęli się na tych wypożyczeniach. I co za tym idzie, dostają szansę Myers, Michalik, Michalski, Michalik, Michalski. GKS Katowice z Bergierem na szpicy. My tutaj z Antonucci, Majewem, Antonucci już przejęliśmy piłkę. Listowski dostał szansę po świetnym meczu Pucharu Polski. Teraz Rodado faulowany przez Holmesa i tu będzie czerwona kartka. Nie widzę, ale co to za żółte kartki? Zobaczcie, no tutaj przecież ewidentnie wyjście na czystą pozycję, follow through, no czerwony jak nic. No dobra, no spróbujemy mocnego, mocnego, podkręconego strzału. Oj, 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 Antonucci. Ajajajajajajajaj, za mocno. Kibice dopingują. Myers, nowy zawodnik na boisku. Tutaj opuścił krycie, strzał. Grewowski 1-0 dla GKS. No niedobrze, zostawiliśmy właśnie błąd Myersa. Bergier zdobywa gola na 1-0. Tak mi się wydaje, że to jest ten zawodnik. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę, bo bramka bardzo urokliwa, bardzo urokliwa bramka. No i teraz tylko Bergier, tak właśnie myślałem, że to on tutaj nie doskoczył Gryszkiewicz. No i niestety mamy bramkę 1-0, Grabowski pokonany. Żukrowski, Michalski, Michalski, Michalski. Odpuścił znowu swoją stronę Michalski. Teraz był faulowany, ale odpuścili piłkarze Wisły. Majers, dobrze. Niestety z faulem. Chyba zostanie sprzedany. Dobra. Pietrzyk. Grabowski. Wreszcie. Do Janasika. Janasik. Antonucci. Listowski. Amajew. Amajew. Powstrzymany. 20 minuta, GKS prowadzi z Wisłą Kraków. Rogala, Listowski, Żukrowski. Piłka do Rodado. Rodado ma sporo miejsca, gdzie uderzał z dystansu. No niestety Szczuka broni. Bardzo dobra interwencja bramkarza GKS-u. Teraz Omajew z pierwszej. Głęboki oddany strzał Antonucci do Plaswicza. Plaswicz mało widziany w tej drugiej połowie. Piłka do Listowskiego. Listowski. Mamy 1-1. Żeby to on w przyszłym sezonie będzie z Rodado tworzył parę napastników, którzy rozpoczną walkę o najwyższe cele. Zobaczymy. Ładna bramka. Mamy wyrównanie Listowskiego. Sporo czasu, żeby wygrać to spotkanie. 20 minuta dopiero się wiele wydarzy. Michalski przegrywa pojedynek z Rogalą, ale wraca. Żukrowski, Michalski, Rogala. Zbyt łatwo Rogala sobie radzi tutaj z młodym Michalskim. Piłka do Listowskiego. Listowski ładnie operuje piłką w środku. Widzi już wychodzącego Antonucciego. Antonucci do Plaswicza. Plaswicz, Rodado. Pojawia się Rodado i pojawia się szansa na bramkę tuż przed przerwą. Mocny strzał, ale obok bramki. Tomek Kolej nie dowierza. Taka okazja, Rodado mógł podciągnąć wyżej. No niestety skorzystał, zaryzykował, może i dobrze, bo też takie próby są pożądane przez trenera. Był faulowany zawodnik GKS-u, szybko rozegrana piłka, ograni piłkarze Wisły, ale na szczęście zawodnik GKS-u Nie trafia czysto futbolówkę. Michalski. Amajew. Michalski. W końcu młody zawodnik Wisły zbiera się do ataku, ale tutaj błąd Michalskiego przy wykończeniu tej akcji. No i niestety 1-1 pierwsza połowa. Wydawało mi się, że pierwsze 15 minut dominacja GKS-u, potem te statystyki się odwróciły. Jak widzimy, posiadanie piłki równo po 50%. A druga połowa będzie dla nas kluczowa. Michalski. Michalski. Jest Rodado, jest Antonucci. Antonucci, mamy bramkę na 2-1. To jest to, o czym mówiłem. Antonucci zostaje z Wisłą Kraków na dłużej. W końcu Wisła Kraków zaczyna grać krakowską piłkę. Majer. Antonucci. Próbowaliśmy zablokować. Michalski, tutaj Bergier, dobrze, Gryszkiewicz, opanowaliśmy atak GKS-u. Michalski, przerzut piłki na drugą stronę, bardzo fajna piłka daleko, zbierają Antonucci, Plaswicz, Rodado, a i tutaj zabrakło skuteczności w podaniu, no i niestety GKS zaczyna kontrę swoją, już jest na połowie Wisły Kraków, już zaczyna się coś dziać, ale świetnie Antonucci wyjaśnia tutaj zawodników GKS-u, czyniąc im również prezent niedokładnym podaniem i teraz oni przed szansą mają sporo miejsca na oddanie strzału. Grabowski myli się, ale na szczęście na drugie tempo broni. Laswicz. Starzyński troszkę zły za to, że nie ma go na boisku i za to jest Listowski, który raczej zdobywa trzecią bramkę dla Wisły. Nie myli się, pięknie uciekamy GKS-owi w tym meczu. Widać między nimi zażyłość, od razu Majer, Listowski, Plaswicz, wszyscy podchodzą, bardzo fajnie to wygląda. Listowski nie, tutaj Antonucci do zmiany, ale chyba jeszcze poczekamy. No tak mówię, to jest problem Antonucciego. 50. minuta, 60. minuta, 68. Antonucci oddycha rękawami.
Plaswicz, Plaswicz, dobrze, próbowaliśmy. Może zróbmy tak, że ustawmy ich już przy linii. Wejdzie Jagiełło, wejdzie Starzyński za Plaswicza, za Roda do Sztil i zamieńmy go z Listowskim. Amajew, Terwipowski. Nie wiem, czy damy radę Żyrę wprowadzić. Damy radę, no to zobaczcie. 54. minuta, są już nowe twarze na boisku. Zszedł Rodado, dostaje szansę Sztil. Ograł Listowski, który chciał zagrać w tym meczu. Jest Grebowski. Dalekie wybicie do Listowskiego. Listowski, Żyra. Tak samo przedłużył Żyra kontrakt. Jagiełło, Jagiełło, Sztil. Do środka, do Terwipowskiego. Świetna piłka do Listowskiego. Listowski nie zawaha się strzelić czwartej bramki. 4-1 Listowski lis pola karnego. Napiszcie mi w komentarzu, jak oceniacie występ dzisiejszej drużyny Wisły. Bardzo ładny. No, piłkarz meczu, co by tu powiedzieć. Jagiełło, Majers wysoko. Odbija się od Michalskiego, Terwipowski, Sztil do Listowskiego, Listowski powoli zatrzymał tą piłkę, jest Terwipowski, Terwipowski, Sztil, Listowski, no i tutaj brakło komunikacji między tymi zawodnikami. Michalski, puszcza sędzia grę dalej, chyba Żyra zaczepił zawodnika GKS-u, Terwipowski, Terwipowski, koniec meczu, szkoda, bo Terwipowski mógł się pokazać na tej prawej stronie, wydaje mi się, że ta prawa strona jest dla niego lepsza. Listowski zdobył dzisiaj 3 brameczki, więc zabiera piłkę do domu. Coś pięknego. Statystyki przemawiają na rzecz naszej drużyny. Zobaczmy, jak sobie poradzili zawodnicy, którzy dopiero weszli do drużyny. Majers słabo, Michalski ładny mecz. Majers niewidoczny, niewidoczny, ale najważniejsze, że Że byliśmy zespołem. Po statystykach nie widać, ale wynik mówi sam za siebie. 4-1 to jest bardzo dobra informacja dla kibiców Wisły Kraków. Rzucimy okiem na tabelę. Coś się tutaj dzieje w ofensywie.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Still.
Dziękuję, to wszystko.
No właśnie, podnieśliśmy morale Stila, ale zobaczmy, jak wygląda tabela. Piąta pozycja, 52 punkty. 52 punkty, tutaj sporo się dzieje. Ścisk w czołówce, ale to dobrze. Ścisk w czołówce to dobrze, będzie walka do końca, nie możemy gubić punktów. Teraz jak każdy mecz to ma mistrzostwo, ale teraz będziemy odczuwać tą presję wyniku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć spotkań do końca, więc tu się wszystko jeszcze może wydarzyć. Listowski pewnie chciał podziękować za mecz, oczywiście. Imponujący występ, bardzo dobry występ tego zawodnika. Ja zachęcam Was do komentowania, ja zachęcam Was do oglądania. Kibicujcie Wiśle Kraków. No, nie wiem, czy będzie taka możliwość, czy nie, ale jak tak mi się wydaje, że może nie ma zbyt wielu szans na to, ale teoretycznie możemy zdobyć 70 punktów maksymalnie, czyli wyprzedzić w stanie jesteśmy Legię Warszawa. No, Legia Warszawa nie może przebić 70 punktów. Nie może przebić 70 punktów, a przypomnijmy, że będziemy też z nimi rywalizować. Wydaje mi się, że maksymalnie to drugie miejsce jest w naszym zasięgu w tym sezonie, a w kolejnym sezonie będziemy się bić o więcej. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie kciuki za Legię, by przegrywała. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.